Dobre drogi to wygoda i bezpieczeństwo. Wszyscy jesteśmy ich użytkownikami i mamy ciągłą potrzebę przemieszczania się. Dojeżdżamy do pracy, dowozimy dzieci do szkoły, podróżujemy. Nowoczesne drogi skracają nam czas dojazdu, a także dają nam lepsze możliwości na co dzień. Możemy zaangażować się w życie rodzinne, w życie lokalne, ułatwiają dostęp do usług społecznych. Odpowiednia infrastruktura drogowa ma ogromne znaczenie dla rozwoju powiatu. Jest kluczem do lepszego połączenia z gospodarką. Tylko dlatego, że w przeciągu ostatnich czterech lat zainwestowaliśmy ponad czterdzieści pięć milionów w ten obszar, a przed nami kolejne lata inwestycji, kolejne wyzwania i kolejne miliony na drogi.
Najbardziej się borykamy z nieuregulowanym stanem prawnym. Są to zaległości sprzed wielu lat i te inwestycje w ten czas też kosztują dużo, dużo więcej powiat, więc każdą jedną drogę, którą odnawiamy, budujemy, remontujemy, regulujemy stan prawny też pasa drogowego. W jakości tutaj dla użytkowników najważniejsze jest to, żeby nie robić tylko warstwę na wierzchnią drogi, żeby ona była ładna, ale przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby ta podbudowa była bardzo dobra, żeby ona na wiele lat wytrzymała i w ten czas tą warstwę wierzchnią można wymieniać, jeżeli ona już się zestarzeje lub się skruszy, mniejszymi, mniejszymi środkami.
Przy realizacji inwestycji drogowych stawiamy również na budowę ścieżek rowerowych po to, aby nasi mieszkańcy czuli się bezpiecznie, a także podejmowali aktywność fizyczną.